Cześć. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć w tym krótkim vlogu o czytaniu książek, o mojej takiej pasji, o moim takim zamiłowaniu do książek jako osoby słabowidzącej, prawie niewidomej. Jak to wyglądało u mnie od początku, w jaki sposób czytam książki. Od początku zaczynając, powiem szczerze, że odkąd pamiętam, to rodzice mi czytali. Czytały mi także moje starsze siostry. Następnie w szkolnej bibliotece odkryłem, że są książki, tak zwane książki mówione. Wtedy jeszcze nie było terminu audiobook. Książki mówione na kasetach magnetofonowych. Były też oczywiście książki napisane w brajlu, ale książki w brajlu są bardzo duże i było to, że tak powiem, troszkę niewygodne dla mnie, jako osoby dojeżdżającej do szkoły, aby wozić poza książkami do lekcji i notatkami, aby wozić wielkie książki brajlowskie. Dlatego od początku słuchałem książek. W miarę upływu czasu oczywiście pojawiły się audiobooki na płytach. Pojawiły się też różne udogodnienia dla osób słabowidzących i niewidomych względem książek. Pierwszym takim udogodnieniem, jakie ja pamiętam, był czytak, takie urządzenie. Było takie urządzenie, nie pamiętam dokładnie jego nazwy, ale to było takie wielkie urządzenie, tam się kartkę wkładało, ono skanowało kartkę i czytało, czytało, ale takim no nie do końca dobrym głosem, nie do końca dobrą syntezą mowy. W miarę upływu czasu to oczywiście się rozwijało, pojawił się tak zwany syntezator mowy Iwona. On zaczął czytać książki na komputerze. Dzisiaj książki czytam, słucham, właśnie, dzisiaj książki w druku staram się czytać, aczkolwiek jest mi ciężko, bo nie jestem przyzwyczajony, ale słucham audiobooków dzięki takim serwisom jak chociażby Audioteka. Jest specjalna biblioteka w Warszawie, tak zwany dział zbiorów dla niewidomych, w którym są nagrywane audiobooki. Jest cała masa audiobooków dla osób niewidomych i słabowidzących. Ale też czytam książki za pomocą programu na telefonie Voice Aloud Reader. Bardzo dobry program. Nie tylko czyta książki, ale też przekształca je na MP3. Wszystkie formaty typu PDF, EPUB, Mobi.
I to jest wygodne i też posiadam płytę z gazety Komputer Świat, na której jest ponad 1000 książek i powiem wam szczerze, że jest to fenomenalna płytka, jest fenomenalnie dużo naprawdę fajnych książek. I cóż, bardzo lubię książki od najmłodszych lat. Bardzo chcę wszystkich zachęcić do sięgania po literaturę, chociażby współczesną, po science fiction, horror, fantasy, literaturę też piękną czasami, warto. I cóż, ja wiem, że dzisiaj są takie czasy, że nie każdy czyta książki, raczej dużo osób lubi, woli filmy, seriale, ale jeżeli chociażby nie chce wam się dosłownie czytać, to podczas, nie wiem, jazdy samochodem na zakupy, czy do pracy, czy do szkoły, gdziekolwiek, czy na studia, warto jest chociażby sięgnąć po jakiś audiobook, bo naprawdę jest wiele fenomenalnych dzisiaj twórców, pisarzy, może tak powiem, twórców wspaniałych uniwersów, po które warto sięgnąć. Jest bardzo wiele fajnych książek. Ja osobiście dziś wracam często do książek z mojego dzieciństwa, które czytała mi moja chociażby siostra, do książek, które powiem szczerze, które były kiedyś lekturami. Czasem też warto sobie jako osoba dorosła do nich wrócić, bo można wiele rzeczy w nich naprawdę dostrzec. Takim fenomenalnym przykładem jest Alicja w Krainie Czarów, która tak naprawdę opowiada, jest ma takie, oczywiście ja mówię o tej takiej oryginalnej wersji, która opowiada tak naprawdę o takim dorastaniu młodej dziewczyny, o takim przejściu z dziecka w nastolatkę, w młodą dziewczynę. Bardzo, bardzo wiele ciekawych teorii można znaleźć na ten temat, ale jest to na pewno dla osoby dorosłej gdzieś tam widzialne w tym tekście. Ja osobiście mówię, bardzo polecam czytać, bo dziś dobra książka kosztuje tyle, co abonament Netflixa, a jeżeli się obejrzało większość rzeczy na Netflixie i nie ma po co sięgnąć, nie ma co obejrzeć, tylko się czeka na jakąś nową produkcję, no to uważam, że warto wtedy sięgnąć chociażby po jakąś ciekawą książkę, czy to w formacie tekstowym, elektronicznym, czy to w formie audiobooka, czy ewentualnie w formie papierowej. Ja, no, tak jak mówię, ja niestety nie jestem zwolennikiem formy papierowej, tak jak mówiłem, w Brailu książki bardzo dużo zajmują. Władca Pierścieni jeden tom to jest 18 czy tam 17 tomów w Brailu, więc to jest strasznie, strasznie dużo i ciężkie to jest. Ale powiem szczerze, że w formie audiobooka naprawdę Władca Pierścieni jest fenomenalny. Póki co oglądajcie, komentujcie, subskrybujcie, sięgajcie chętnie po książki. Cześć.